Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Daniel, a to pierwszy odcinek nowej serii, już taki główny odcinek, pomijając zerowy, w której to będziemy próbować przejść questbooka. Pierwszym naszym zadaniem ogólnie jest zdobycie dirta oraz sadzonki dębu. Ok, zaczynamy od Side Island, pyk, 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 niech sobie rośnie, w tym czasie można sobie poczytać. Najpierw musimy zdobyć Cactus Needle, klikamy prawym przyciskiem myszy na kaktusa, żeby trochę dostać. Oberwiemy oczywiście damage'em, tworzymy cutting knife, zdobywamy owoce kaktusa, którymi będziemy mogli się regenerować, aczkolwiek ja prawdopodobnie będę wolał zginąć, żeby będzie łatwiej na pewno się zregenerować w ten sposób. Musimy jeszcze zdobyć Red Sandstone i Fusion Stone, to będzie nasza taka podstawowy item, żeby właśnie robić proces Life Infusion. Pierwszym krokiem jest zwiększenie produkcji kaktusa, potem robimy cactus fruit na właśnie igle, dzięki czemu zrobimy sadzonkę akacji, a potem zrobimy pierwszy coarse dirt. I w ten sposób będziemy kontynuować już stage 2, a więc czekamy, aż urosną kaktusy. A w ten sposób uzyskujemy, musimy rączką klikać, dostajemy igły. Zrobię sobie trochę tych igieł. Co się stanie po śmierci? Respawnujemy się i otwieramy swój nagrobek. Mając już igły w ekwipunku, możemy sobie zrobić już nożyk. I w tym momencie dajemy sobie kaktus fruity do łapki na piasek. Oczywiście umieramy, bo to zabiera całkiem sporo życia, ale mamy nasz pierwszy dirt. O. Aha, ogólnie chodziło o typ sapling i ogólnie o dirt. Bierzemy naszą nagrodę. Uruchamia się komenda. I w tym momencie mamy do wyboru trzy ścieżki, o których wspominałem w zerowym odcinku. Kitchen Sink. W dowolnym czasie biegamy na dowolnym modzie, co mnie nie interesuje. Mamy Stage Mode, czyli ten, który właśnie wybiorę. Jest to normalny postęp przez ery, że tak powiem, czyli po kolei te. I jest jeszcze Gated, czyli to jest tak jak Stage, ale żeby odblokować następną erę, potrzebujemy mieć w ręce te itemy z wymaganej ery. Nie do końca to rozumiem, ale grałem na Staged, z tego co pamiętam. Detect, aha, zaznaczamy Detect, Submit.
I w tym momencie odblokowało nam się pierwszy tutaj questbook. Basic Tinkering. To nam tylko odblokowywuje. I to też nam resources odblokowuje. No i to jest ta główna linia, którą musimy przejść, czyli żeby na przykład odblokować Basic Farming, potrzebujemy zdobyć osiągnięcia Seeds i Compressed Cactus, które zdobywamy bodajże tutaj. Więc zaczynamy od Basic Resources, bazowe zasoby. Tutaj musimy zabić zombie, szkieleta i creepera. Chyba. To sobie zjem. Czemu by nie? I kolejnymi jest Plant Matter, który możemy zrobić, oraz możemy zrobić Water Extractor. I w ten sposób odblokowujemy dalszą część tutaj. Matko, deszcz. Z tego co pamiętam, to dokładnie w ten sposób się dostaje pebbles, kamyczki. Jeszcze jeden. I z nich craftujemy kobla. Mamy w tym momencie Stone Age, osiągnięcie z Minecrafta. Tak, twerkowanie to działa. W ten sposób przyspieszamy wzrost. O, i mamy drzewko. No i w tym momencie już normalnie przyspieszamy, nie trzeba czekać na te kaktusy. Chociaż pewnie niepotrzebnie czekałem, bo można by to było zrobić bez czekania, od razu polecieć. Ale jednego kaktusa niestety straciłem, więc bałem się, że może mi zabraknąć. Przydałoby się na sam początek powiększyć troszkę tą wyspę. A to miejsce mnie chyba zatruje, jeśli dobrze pamiętam. Tak, a dostałem jakiś challenge kanibal. No, tak myślałem właśnie, że tak to się skończy. Bierzemy siekierę, wciskamy tyldę, czy tą taką falę pod escape'em. Pyk. Proste. A, nie wybuchnij. Zrobię sobie jeszcze dwie skrzynki.
I zróbmy sobie crafting table on stick. Czyli przenośny crafting po prostu. W każdym miejscu, o każdej porze. Dostałem jakąś książkę. W tym momencie jest useless. Plant Matter. Zróbmy to w pierwszej kolejności. To będzie mega ważna rzecz. I Plant Matter robi się z 5 sadzonek. A tutaj dwa razy potrzebujemy 4 sztuki. Bierzemy, wybieramy sobie nagrodę. Ok, claim. I mamy pierwszą skrzyneczkę. Na razie wrzucę tutaj. Nasze następne zadanie to będzie Water Extractor. I skompresowany Water Extractor, który ma po prostu więcej wody w środku. Water Extractor, 5 desek. O, w ten sposób. A kompresor zrobimy z 5 ekstraktorów. Tylko mi chyba... A, starczy. I skompresowany. I powinno już zaliczyć questa. Detect submit. Loot chest. Claim. I zobaczmy. Clay. Zmienić wodę w ziemię. A, potrzebuję zrobić clay lub skompresowany clay. Wtedy będzie potrzebny, wtedy zdobędziemy skompresowany dirt. Ale do tego potrzebna jest woda. To się robi z liści. I to się robiło w ten sposób. O, właśnie. I w tym momencie mamy tutaj 1080 milibucketów, a to już jest jedno wiaderko. Potrzebujemy jeszcze drugie, żeby zrobić nieskończone źródło wody. 2200, dobra. A i w ten sposób mogę sobie napełnić Water Extractor. Rzecz lepsza niż wiaderko. Mam maksa. 20 tysięcy. 20 wiaderek wody w tym jest w tym momencie. Tego na razie nie zrobimy, gdyż chyba najpierw będę potrzebował zrobić ten mob farm. Trzeba będzie zaczekać na jakiegoś szkieleta, żebym go zabił. Bo żeby zrobić ziemię, potrzebujemy w combustion przerobić materię.
I to jest drewno oraz wooden heat component, czyli 8 desek i 1 proch. O, szkielety. O kurczę, z creeperem. Fajnie, że to zrobiłem, ale udało się zrobić to osiągnięcie. Wybierzmy sobie loot chesta, powrót. I to odblokowało nam kilka różnych rzeczy. Między innymi combustion. Ja potrzebuję tam wooden casing, wooden combustion heater i button. Jest wooden gear, heater, heater. Kolejne zrobione. Dirt furnace. Ale do tego potrzebna jest ziemia. I jeśli dobrze pamiętam, kładzie się casing, kładzie się w środek to. Guzik. Czy to jest tyle? Multiblock jest dobry. Czyli to jest miejsce na paliwo. I teraz bum. I mamy ziemię. Ok, lawa, blaze powder, block i pochodnia. To już troszeczkę bardziej skomplikowane, bo to idziemy w stronę już tutaj. Zróbmy jeszcze clay, bo mnie stać. W ten sposób. I co tutaj jest? Crucible. Mamy Crucible 3, 6, 7. Ok. Tak się składa, że wyczepię się z wszystkiego, ale będę miał. I do tego są potrzebny piecyk.
7. Jak to przypalę, to będzie przypalać pół przedmiotu tylko. Czyli potrzebujemy 14, zejdzie praktycznie. A ta materia będzie dużo prostsza, jak już będę miał żelazo. Bo tu jest na szczęście takie coś jak Bonsai Pots. Bonsai Pots with Hopper. Nie zamieszczę. Ale sam Bonsai Pots się robi z bricksów. Ja bym to już mógł zacząć automatyzować powoli. Bo tej ziemi będzie potrzebne bardzo dużo. Dobra, mam 7 bricksów. Nie wiem, czy ten crucible jest mi teraz potrzebny, no ale dobra. Jak już to zrobiłem, to już to zróbmy dalej do końca. No. Zaliczaj szybciej, dziękuję. Dobra. Fishing for sapling. Survivalist fishing rod. Fishing. Survivalist fishing rod. Dwa patyki i nitka. Nie mam nitki. Już pająki mi pospadały. 12. To jest idealna ilość akurat. Pyk, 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 pyk. To jest mi potrzebne. Ale w zasadzie tak sobie myślę, że lepiej zrobić zwykły normalny piecyk. Bo ten z dirta zabiera za dużo materiałów. A to szkoda. Ten piecyk to jest ogólnie przeszłość. W ogóle nie był potrzebny w zasadzie. Ziemia i akacja. O. I teraz to sobie będzie rosło. Dokładnie. I to jest jedno drewno. Zapomniałem, że nie mam żelaza. Żeby jednak trochę przyspieszyć tego crafta. Potrzebuję jeszcze jedno. To jest chyba tak specjalnie zrobione. Cobblestone. No.
Stone Combustion, czyli to jest rozwój, a jeszcze jest Grinding. Stone Rock Grinder. To się robi z 9. Być. Skompresowane patyki, ok. I cyk, osiągnięcie kolejne. Kolejne. I teraz tak, 9, 9, 9 żwiru. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bierzemy nasz... Nie wiem, czy ja tym to mogę zrobić. Tak. Teraz osiągnięcie poproszę. Pyk. I teraz piasek, również 9 sztuk, dokładnie. I to się robi już na takiej samej zasadzie. To ma 104 użycia, a ten ma ile? Też 104. To do skompresowanych będzie się opłacało. Pyk, to już pięknie mamy zrobione. Stone Combustion jest teraz potrzebny, czyli Stone Casing i Stone Combustion Heater. 8 do przepalenia. To. Mam casing, ten. I teraz powinienem móc zrobić już to. Ok. I kolejne zadanie z głowy. I claim. Co tam następne się odblokowało? Odblokowały nam się trzy zadania. Life Infusion, mam kaktus. To. Sandstone Infusion Stone. Pyk. Powinno już mi zaliczyć kolejne zadanko. Pięknie. I tutaj kolejny się skompresowany kaktus.
I on może rosnąć na skompresowanym piasku. Czy po prostu więcej. I tutaj są jeszcze noże i to jest cutting knife. Też nie będę raczej. Cutting knife. Dwa patyki, 5 kobla. Ten oto. Używa się do kaktusów. Zmienić je w kaktus fruity. Nagroda. Następna trawa. Seeds i grass block. Nie, i już nie wiem, czy ja to będę w stanie zrobić. Seedy. Dead Bush i Flint. Flint akurat dwa mam. Dead Bush Shears, do tego są potrzebne. Chociaż nie. 4 rotten fleszy na sadzonce. I teraz musi się udać. Tak, jest Dead Bush. To. Jest seed i jeszcze jest potrzebny grass block. A jak się robi w ogóle grass block? Life Infusion. 4 nasiona. W międzyczasie jak to się robi? Freezer. Mini freezer. Snow. To jest potrzebny śnieg. Butelka wody. 400 energii, butelką wody. Czyli do tego będzie potrzebny zaś piasek. Teraz będzie? O, dokładnie. Powinienem w tym momencie być już w stanie zrobić mini freezer. Proszę bardzo. Pyk. Lećmy dalej z następnymi questikami. To wymaga żelaza, czyli Basic Alchemy. I zaczynamy od już alchemię. Primus Alchemical Dust.